Ida Nowakowska udostępniła serię zdjęć z więzienia.
Szybko wyjaśniła, dlaczego się tam znalazła.
Popularna polska prezenterka telewizyjna Ida Nowakowska zaskoczyła ostatnio swoich obserwatorów, publikując na Instagramie serię zdjęć zrobionych w historycznym więzieniu.
Na pierwszy rzut oka wielu fanów poczuło się zdezorientowanych, zadając pytanie, co sprowadziło ją do tego miejsca.
Ida jednak szybko wyjaśniła powód, rozwiewając wszelkie nieporozumienia.
Nie była tam z powodu nagrań ani żadnego kontrowersyjnego wydarzenia, lecz w celu duchowym, aby uczestniczyć we mszy świętej w intencji ofiar torturowanych i zamordowanych w więzieniu na warszawskim Mokotowie.
Więzienie na Mokotowie to nie tylko miejsce odosobnienia, ale także symbol bólu i poświęcenia tysięcy Polaków w czasach wojny i represji politycznych.
Ida podzieliła się, że wejście w to miejsce pozwoliło jej głębiej poczuć siłę pamięci i człowieczeństwa, a także było okazją do modlitwy za dusze poległych w imię wolności i wiary.
W wyjątkowej mszy świętej, którą odprawił ksiądz Tomasz Trzaska, uczestniczyli także inni duchowni, krewni ofiar oraz pielgrzymi.
Ida nie wystąpiła w roli gwiazdy telewizji, lecz jako pokorna wierna, wtopiona w duchową i cichą atmosferę uroczystości.
Na Instastory napisała wzruszająco:
Msza we więzieniu za więzionych i pomordowanych.
To jest miejsce, w którym wiara i pamięć spotykają się, abyśmy nigdy nie zapomnieli.
I like that.
Zdjęcia, które udostępniła Ida, ona sama w skromnym stroju, zamyślonym wzroku, trzymająca w dłoni różaniec, nie tylko wyrażają cześć, ale także niosą silne przesłanie o obecności światła wiary w cieniu.
Dla niej wiara nie ogranicza się do kościoła, ale można ją odnaleźć wszędzie, nawet w zimnych murach więzienia, gdzie wciąż rozbrzmiewa pamięci o cierpieniu.
Wiara i rodzina, wartości w życiu Idy Nowakowskiej.
Przed rokiem 2024 Ida Nowakowska stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych twarzy telewizji polskiej.
Od popularnego programu śniadaniowego Pytanie na śniadanie po pełną emocji scenę The Voice Kids, zawsze prezentowała profesjonalizm, pozytywną energię i bliski kontakt z widownią.
W wieku 34 lat Ida jest nie tylko odnoszącą sukcesy prezenterką, ale także oddaną żoną i matką.
Poślubiła Jacka Herndona, Amerykanina polskiego pochodzenia, i obecnie wychowuje małego synka Maksymiliana, który niedawno skończył 3 lata, jej największą dumę.
W programie Dobry Dzień Ida wyznała, że zawsze marzyła o dużej rodzinie, w której miłość i wzajemne zrozumienie są spoiwem łączącym wszystkich.
Chciałabym mieć dużą rodzinę, w której każdego dnia kochamy się i wspieramy.
Rodzina jest budowlą duchową. To jest miejsce, w którym uczymy się oddania, troski i bezgranicznego zaufania. Te słowa wyrażają nie tylko jej osobiste pragnienia, ale także odzwierciedlają jej silną religijną filozofię życia.
Dla Idy wiara katolicka jest nie tylko źródłem siły duchowej, ale także kompasem dla wszystkich decyzji i działań życiowych.
Wierzy, że wychowanie dziecka w wierze jest najlepszym sposobem na budowanie solidnych podstaw moralnych dla przyszłego pokolenia.
W codziennym życiu prezenterka i jej mąż pielęgnują proste, ale głębokie nawyki religijne, wspólną modlitwę każdego wieczoru, czytanie Pisma Świętego i udział we mszy świętej w każdą niedzielę.
Ida mówi, że te chwile pomagają jej rodzinie znaleźć spokój, więź i wdzięczność w zabieganym życiu.
Chciałabym, żeby Maksymilian został kiedyś ministrantem.
Te rytuały kościelne dają naszemu codziennemu życiu szczególny wymiar i niezwykłą szlachetność, dodała z dumą.
Poprzez swój sposób życia Ida Nowakowska przekazuje silne przesłanie, niezależnie od pozycji gwiazdy, matki czy wiernej, wiara i miłość są podstawowymi wartościami, które tworzą prawdziwe szczęście.
Symbol wiary i nadziei.
Ostatecznie Ida Nowakowska nie jest już tylko rozpoznawalną twarzą małego ekranu, ale stopniowo umacnia swoją pozycję jako symbol wiary, miłosierdzia i ducha dobroci w nowoczesnym społeczeństwie.
W czasach, gdy celebrities często wybierają milczenie w kwestiach religijnych czy duchowych, aby uniknąć kontrowersji, Ida wybrała odwrotną drogę. Odważnie mówi o swojej wierze w sposób otwarty, szczery i inspirujący.
Jej dobrowolny udział w działaniach religijnych,
Uroczystościach upamiętniających i misjach humanitarnych nie tylko wyraża szacunek dla historii i wiary, ale także ukazuje serce, które potrafi się dzielić i dążyć do wiecznych wartości ponad sławą i blaskiem sceny.
Ida Nowakowska nie postrzega religii jako formalności, lecz jako autentyczną podróż życiową, w której odnajduje spokój, wdzięczność i głęboki sens istnienia.
Dla Idy więzienie na Mokotowie nie jest tylko miejscem historycznym, ale świętym symbolem pamięci i wytrwałości narodu polskiego.
Przechodząc przez te zimne mury, widzi nie tylko ślady cierpienia, ale także czuje nieśmiertelną siłę ducha, która pomogła wielu pokoleniom pokonać mrok.
To właśnie to doświadczenie sprawia, że wierzę, iż światło wiary może rozświetlić nawet miejsce, które wydaje się najciemniejsze.
Dlatego też zdjęcia z więzienia, które udostępniła Ida, nie mają posępnego wydźwięku.
Wręcz przeciwnie, emanuje z nich światło współczucia, wiary i nadziei, jako przypomnienie, że niezależnie od zmian na świecie, wiara i miłość do bliźniego zawsze będą płomieniem, który ogrzewa ludzkość.